Dzień dobry Państwu. Chciałam powiedzieć kilka słów o książce pana Kamila Dziubki, Kierownik. Miałam przyjemność tutaj na aplikacji BookBeat wysłuchania jej. Sama książka nie zaskoczyła mnie. Wiadomo, jak wygląda polska polityka. Z tej książki wychodzi jasno, że Tusk to jest mistrz taktyki, chłodny, wyrachowany. Kilka kroków robi naprzód. W tym zestawieniu wyszedł nawet większym taktykiem niż Kaczyński. Ale widać, że Bruksela go zmieniła. Człowiek, który przyszedł przez salony polityki, no i wraca do kraju troszeczkę inny. I chyba właśnie dlatego coraz bardziej widać, że pan Tusk się zmienia. Jak każdy zresztą z nas z czasem i doświadczeniem. Ale dopóki przy władzy są starzy wyjadacze, niewiele się zmienia. Nie chodzi tylko o Tuska czy Kaczyńskiego. Chodzi o system, schemat polityków, którzy wszystkie te gry, reguły znają. I tak się pytam, może już czas odejść z polityki? Bo mam wrażenie, że Tusk coraz bardziej odczuwa i chyba to widać po jego jakby działaniach, krokach. Panie Kamilu Dziubka, czy chodziło panu o pokazanie człowieka, który wciąż walczy, ale jakby historia zatacza koło? Nowe twarze mogą się pojawić w polityce, ale stare schematy rządzenia niewiele to zmienia i nie oznacza automatycznego sposobu zmiany władzy. Ja Państwa zachęcam oczywiście do zakupu książki bądź i wysłuchania, żebyście może bardziej y, zrozumieli, na czym to polega i może jeszcze bardziej otworzyli oczy, jeśli dotąd tego nie zrobiliście. Dziękuję.